Cześć, witam Was w sobotni poranek. Trzeba troszeczkę wyjaśnić parę spraw związanych z wczorajszym tematem, czyli z tą stroną do sprawdzania, kiedy wpadają skrzynie. Dla mnie, jako twórcy YouTube'owego, muszę brać pod uwagę, że i mam tych mniej zaawansowanych widzów średnich i tych zaawansowanych też czasem nie obejrzą, żeby się pośmiać, więc muszę brać pod uwagę, żeby tłumaczyć dokładniej, ale też musicie mnie zrozumieć, że ja nie mogę za każdym razem w każdym filmie powtarzać to samo od podstaw do momentu, kiedy chcę coś wam wytłumaczyć, bo to też za dużo czasu zajmie, więc takie podstawy jak na przykład znalezienie player taga, to już powinniście dawno znać, tym bardziej, że parę razy to pokazywałem. No i tym bardziej wam pokażę, gdzie znaleźć swojego hashtaga, właśnie swojego hashtaga. Tutaj wchodzicie w profil i tutaj macie, piszę P U P, hashtag i tutaj pod spodem jest mój numer wpisany, więc każdy sobie sam może wejść. Tutaj zobaczcie w profil, klikacie tutaj P O W P, macie profil i tutaj jest właśnie wasz hashtag waszego konta. Dobra, ale wróćmy sobie teraz do tej strony. Musicie wziąć pod uwagę, że ta właśnie strona wczoraj miała bardzo dużo przerw w pracy. Nie dziwię się, jak nagle wszyscy zaczęli na nią włazić, wejdzie milion, dwa miliony osób, powiedzmy, to ta strona nie wyrobi. Serwer też ma jakieś tam obciążenie, do którego może wyrobić, więc musicie wziąć to pod uwagę, że ta strona też nie działa perfekcyjnie. Oni nad tym pracują, wprowadzają nowe udoskonalenia i musicie naprawdę być cierpliwi. Tym bardziej, że za pierwszym razem, jak próbujecie z zobaczyć swoje konto, to możecie się rozczarować. Tym bardziej zobaczcie, jeżeli wam wyskoczy coś takiego, to znaczy, że źle wpisaliście właśnie hashtag z swojego konta. Najczęściej właśnie myl-, myloną literą i cyfrą jest O i zero. Musicie na to zwrócić uwagę. Jeżeli też traficie na coś takiego, to waszego profilu jeszcze nie ma w systemie, w bazie tej strony, że tutaj piszę, że właśnie konta zostają, profile zostają odświeżane co cztery godziny, a walki co osiem godzin, więc musicie poprosić o odświeżenie swojego konta, jest request zrobiony i za jakiś czas wejść, zobaczyć, czy wasze konto zostało odświeżone. Tak samo zdarza się, że wasze konto jest w trakcie odświeżania, trafiło powiedzmy do kolejki i na stronie powiedzmy podobnej do tej albo do tej będzie wyświetli wam się tekst po angielsku, że strona jest odświeżana, że jesteście w kolejce powiedzmy osiem tysięcy coś tam i tego. I że na przykład za pół godziny wasze konto może być dostępne, ale nie zawsze. Musicie wziąć to pod uwagę, że strona ma naprawdę bardzo duże obciążenie. Każdy chce wiedzieć, kiedy wypadnie mu skrzynia, więc musicie być cierpliwi. Naprawdę bądźcie cierpliwi, a strona działa. Naprawdę strona działa. Zobaczcie, jest godzina, jest ten piątek, godzina dwudziesta druga. Mój profil jest w tej bazie już. Strona działa wolno, ale działa.
Ja tu próbowałem kolegi yy, hashtag wpisać z mojego klanu. Właśnie poprosiłem o refresha jego konta. Profil. No, proszę spróbować później. O, i zobaczcie, widzicie? Aktualnie już odświeżyło jego konto. Przed chwilą widzieliście, że były błędy, a już teraz odświeżyło jego konto. Lester, zobacz, masz. Za trzysta będziesz miał super magiczną, za sześćdziesiąt dziewięć będziesz miał yy, epicką. Więc ta strona działa. Musicie tylko jej pozwolić na to, żeby odświeżyła was profil. Za pierwszym razem jest to bardzo trudne. Nie denerwujcie się, to nie jest fake, to działa. Zobaczcie sobie komentarze pod wczorajszym filmem. Dużo osób pisze, że to działa. Musicie tylko być cierpliwi. Uff, dobra, nagadałem się, a teraz przejdźmy do przyjemniejszej części tego porannego filmu. Otworzymy sobie yy, kla, yy, chesta. Otworzymy sobie chesta, Clan Battle Chest. Liczę, że wpadnie mi pierwsza legenda. W końcu przydałaby się mi legenda. Dobra, nie, nie chcę legendy. Yy, co by mi się przydało z tego? Yy, zbieram aktualnie fireballe. Dużo fireballi by mi się przydało. Bardzo dużo fireballi. Hog Rider. Może być. O, Goblin Gang mi się przyda bardzo. Lubię tą kartą grać ostatnio. Battle Ram. Jestem bardzo zadowolony. Strzałki, no. Hmm. Egze. I co teraz? Mam swoją pierwszą legendę z tego chestu i jest nią Sparky? Dobra, nieważne. Legenda to legenda. Trafiłem pierwszą legendę. Życzę wam miłej soboty. Dzisiaj turniej jest przesunięty. Z uwagi tej, że nie będę mógł go założyć. Na wieczór będzie pewnie z live'em. Dobra, miłej soboty wam życzę.